Nasz kolejny odcinek, czyli Antek i kajaki. Zdecydowaliśmy się Wam pokazać kilka ćwiczeń, które będą najbliższe właśnie tej dyscyplinie sportu. Dlaczego? Dlatego, że mnie jest również bardzo blisko do tej dyscypliny. Byłem kilka razy z dziewczętami na Igrzyskach Olimpijskich, zdobywaliśmy medale i spróbuję Wam pokazać, jak ta dyscyplina może zbudować sylwetkę, jak ta dyscyplina wpłynie przede wszystkim na proste plecy, ale jak zwykle zaczynamy od pozycji siedzącej. Najpierw jak zwykle kończymy pracę przy biurku, przy komputerze, wysoka pozycja i dopiero przenosimy się, ale tym razem na ścianę najlepiej. My mamy tutaj tylko belkę i zrobimy kilka przysiadów. Wy możecie, jeżeli będzie to dobrze wychodziło, zrobić 3 serie po 10, 12, pół przysiadów. Dlaczego nogi? Dlatego, że w kajakach nogi również dają napęd i musimy je najpierw rozgrzać. I spróbujmy, Antek. Tak jest. Szybki, dynamiczny ruch, proste plecy. Świetnie. Antku, odwracamy się przez lewy bark ruchem skrętnym i dwie dłonie hop. I teraz w drugą stronę hop. Tak jest. I ja odrobinę się o tak odsunę i teraz ciutkę większą siłę włożymy. Oprzyj, hop, doskonale, doskonale. Hop, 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 napnij mięśnie brzucha. Super, super, brawo. I tak możemy przejść do piłek. Siadamy, ale obok dywanu. Na kajaku jest ruch skrętny, skrętny. I ten skrętny ruch można też wypracować, ale łącząc to z elementami koordynacji, łącząc to z tymi zabawami, które do tej pory mieliśmy. I dotknij piłki, świetnie. Dotknij. Proste plecy, pełna rotacja, proste plecy, pełna rotacja. Doskonale. I teraz w drugą stronę. Ta piłka leży, nogi razem i hop, świetnie, świetnie, super. Brawo, brawo. Zapraszam tutaj na dywan.
Najpierw w takim wydaniu trochę idealnym, czyli siedzimy w wygodnej pozycji, chwytamy, proste plecy i zwróćcie uwagę, że to są wszystko te ćwiczenia, które do tej pory wykonywaliśmy na gumach, ale zobaczcie, jak one pomagają wtedy, kiedy wiosłujemy. Stopy są razem, kolana są razem, proste plecy, wyprostowane ręce i spróbuj sobie wyobrazić, że tutaj jest łyżka wiosła i z drugiej strony również. I nabieramy hop, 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 hop. Świetnie, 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 doskonale. Super. Teraz ten sam układ, siadamy na piłce. To jest taki wstęp do równowagi. Znowu nogi trochę dalej, razem, proste plecy, ale nogi są leciutko ugięte w kolanach. O tak. Proste plecy i spróbuj utrzymać równowagę. Tylko utrzymać równowagę. O tak. Jeżeli się uda, to zrób 2-3 ruchy. Tak się czujecie na samym początku na łódce sportowej. Świetnie. Doskonale. A jeżeli ktoś chce naprawdę poczuć się w 100% tak jak na łódce, kładziemy stopy tu, druga też. Proste plecy, wyjdź trochę do przodu i utrzymujemy równowagę. Ręce z przodu. Komu się uda minutę? Puść, puść, puść. O tak. Antek sam. Poczuj teraz to ćwiczenie sam. Doskonale. Antek, już wiem, że to jest twoja dyscyplina sportu. Świetnie. Zejdź. Teraz piłka zostaje pod stopami, a ty tylko unosisz biodra. Tak jest. Stopy na piłce, na piłce. Ja na samym początku pomogę. Biodra do góry jak najwyżej. Utrzymujemy równowagę. Utrzymujemy równowagę. Świetnie, świetnie, świetnie. Doskonale. Super. Hop. I schodzimy. Brawo. Teraz tylko rozciągamy. Kładziemy się na plecach. Tego ćwiczenia nie było w ostatnim wydaniu. Szeroko ręce. I to ćwiczenie, które ostatnio robiliśmy ze zgiętą nogą w kolanie, teraz wykonujemy z prostą nogą. I to, co zrobiliśmy ostatnio z ugiętą nogą w kolanie, teraz, żeby zwiększyć zasięg, kładziemy jak najdalej, rozciągamy. O, wszystko tutaj.
Super. Odkładamy. I ten sam układ na drugą stronę. Doskonale. Odkładamy. Świetnie. Antek, obiecałeś mi dzisiaj challenge. Jedno ćwiczenie dla Was. Wszystkie ćwiczenia były na gumach, ale my wykorzystamy tutaj belkę. Zawieź się pod belką. Super. Nogi, biodra do góry. Na razie postaw. O, tak jest. Pamiętacie ćwiczenia na gumach ściągające? Chciałem tylko wykorzystać przestrzeń tego miejsca, żeby pokazać Wam nowe ćwiczenia, w zasadzie zbliżone, że w domu można to zrobić bądź na łóżku piętrowym, bądź na futrynie drzwi. Podnieść biodra do góry. Wtedy, kiedy jesteście już silni, można po prostu w zwisie to zrobić, a my to zrobimy z podporem i jedziemy do góry. Hop, raz, albo z pomocą rodzica. Hop, hop, hop. Doskonale. Super, Antek. Kajaki to również klatka piersiowa. My zrobimy to w trochę innym wydaniu. Piłka jest pod klatką piersiową, podpór przodem, tak jak do pompki. Bardzo prosta pozycja, to jest dla nas istotniejsze. Krótki ruch i tylko dotykamy. Świetnie. Jeszcze raz. Jeszcze raz, Antek. I tak jest. Tylko dotknij. Ostatni raz. Napnij pośladki. I brawo. Super. Super. I teraz dokończmy jeszcze raz. Hop. W górę. Powędruj. Hop, hop. I wychodzimy w górę. I kończąc, dziękujemy. Jak zwykle przypominamy, książka na głowę. I tak często, jak tylko pamiętacie, wędrujemy z nią po domu. Miłego dnia, do zobaczenia.